Hej, dziś zajmę się równaniami i nierównościami z wartością bezwzględną i w pierwszej kolejności przyjrzyjmy się temu, co napisałam już wcześniej na zielono, czyli moduł z liczby rzeczywistej a lub też wartość bezwzględna z liczby rzeczywistej a jest równa a, jeśli a jest większe równe zero i minus a, jeśli a jest ujemne. Czyli w przypadku równań czy też nierówności zawsze będziemy rozpisywać dwa przypadki. Jeden będzie dodatni, drugi będzie ujemny. I za chwilę zobaczycie na przykładach, o co chodzi. Pierwszy przykład to będzie równanie trzy x odjąć sześć jest równe dziewięć. Tak jak wspomniałam, rozpisujemy dwa przypadki. Pierwszy przypadek, kolokwialnie mówiąc, przepisujemy tak jak leci, czyli opuszczamy wartość bezwzględną i piszemy trzy x odjąć sześć jest równe dziewięć. Przepisuję dokładnie tak jak widzę, pomijając wartość bezwzględną. Następnie stawiam znaczek lub i w przypadku równań zawsze stawiamy znaczek lub. I teraz lewa strona bez zmian, czyli trzy x odjąć sześć równa się, a prawą stronę zawsze tą liczbę trzeba zmienić na przeciwną, czyli jak mieliśmy dziewiątkę, no to teraz mamy minus dziewiątkę. Następnie robię standardowe obliczenia, czyli x na jedną liczbę na drugą, czyli minus szóstkę przerzucam na tą stronę, tutaj tak samo minus szóstkę na tą stronę i po lewej stronie zostaje mi trzy x, a po prawej stronie minus szóstka przeszła z plusem, czyli dziewięć dodać sześć to jest piętnaście lub trzy x równa się minus dziewięć dodać sześć to jest oczywiście minus trzy. Ponieważ chcę obliczyć x, to obustronnie dzielę przez trzy, obustronnie dzielę przez trzy i x wychodzi mi równy piętnaście podzielić na trzy, pięć lub x wychodzi równy minus trzy podzielić przez trzy, minus jeden. No i tak wygląda rozwiązanie równania z wartością bezwzględną, czyli mamy dwie odpowiedzi pięć lub minus jeden. Następnie pokażę Wam, jak się rozwiązuje nierówności z wartością bezwzględną, ponieważ tutaj zaczynają nam się trochę takie schody. I pierwsza nierówność, którą widzicie, to jest minus dwa x dodać dwa mniejsze równe od czternastu. Pierwsza wersja to oczywiście przepisujemy tak jak w przypadku równania, tak jak leci, czyli opuszczam moduł i piszę minus dwa x dodać dwa mniejsze równe od czternastu. I tu pojawia się pytanie, postawić znaczek i czy postawić znaczek lub. I tutaj jest bardzo fajna taka wskazówka. Możemy ten znaczek obrócić zgodnie z ruchem wskazówek zegara o dziewięćdziesiąt stopni. I wyobraźcie sobie, że jak ten znaczek odwrócicie o te dziewięćdziesiąt stopni, to pojawia nam się i. Oczywiście do tego i już nie dokładamy tej drugiej kreseczki, no bo to jest ten standardowy właśnie znaczek i. Następnie lewą stronę przepisujemy bez zmian, czyli minus dwa x dodać dwa. I teraz trzeba pamiętać dwie rzeczy.
Raz, że przewracamy znaczek, czyli to będzie teraz większe równe, to jeszcze zmieniamy liczbę na przeciwną i piszemy minus czternaście. Czyli tutaj są dwie rzeczy do zmiany. Dość, że zmieniamy ten znak, to jeszcze liczbę na przeciwną. Następnie znowu standardowo obliczenia, czyli x na jedną stronę, liczby na drugą, czyli dwójkę przerzucamy na drugą, dwójkę również przerzucamy na drugą i tutaj zostanie mi minus dwa x mniejsze równe od dwunastu, ponieważ czternaście odjąć dwa i minus dwa x większe równe minus dwa i minus czternaście, to już mamy minus szesnaście. Dzielimy obustronnie tutaj przez minus dwa, tutaj tak samo dzielimy przez minus dwa. I kolejna reguła do zapamiętania, chociaż powinniście już o tym wiedzieć, jeśli dzielimy przez liczbę ujemną, to zawsze odwracamy znowu ten znaczek. Czyli tutaj będzie x większe bądź równe od minus sześciu i x będzie tym razem mniejszy bądź równy od ośmiu. Zawsze przez tą liczbę ujemną jak dzielimy, to ten znaczek trzeba pamiętać o tym, aby odwrócić. Co robimy w tej sytuacji, gdy wyszły nam już dwie liczby? W tej sytuacji należy sobie narysować taką krótką oś, na której należy zaznaczyć oba rozwiązania, czyli zaznaczam minus szóstkę i ósemkę. I teraz, jeśli x był większy równy, to należy tutaj zrobić takie zamalowane kółeczko w środku. To samo w przypadku ósemki, robimy zamalowane kółeczko w środku. I jeśli był większy bądź równy, to należy pójść w prawo. Jeśli macie wątpliwości lub myli Wam się, w którą stronę pójść, to pamiętajcie, że ta strzałeczka podpowiada właśnie, w którą stronę to rysować, ponieważ ta strzałeczka pokazuje, w którą stronę rosną liczby. Więc jeżeli większe równe, to tak jak idzie strzałka w prawo. No i oczywiście co do ósemki, skoro te x mają być mniejsze równe, to tym razem pójdziemy w lewo, czyli przeciwnie, jak nam wskazuje ta y, strzałeczka. Czyli idę teraz w tamtą stronę. I przedział pomiędzy szóstką i ósemką będzie naszym rozwiązaniem, czyli tutaj, gdzie te przedziały się pokrywają, jest nasza odpowiedź. I tutaj zapisujemy odpowiedź x należy od minus szóstki w trójkątnym nawiasie, ponieważ było kółeczko zamalowane w środku i ta nierówność była podwójna, czyli większe równe. Tak samo w przypadku ósemki mniejsze równe. No i oczywiście kończymy na ósemce i domykamy nawias trójkątny. Czyli tutaj przedział jest od minus szóstki wraz z tą minus szóstką do ósemki wraz z tą ósemką. Kolejny przykład. Weźmy cztery x dodać trzy większe od piętnastu. No i znowu rozpisujemy dwa przypadki. Najpierw przepisuję tak jak leci, czyli cztery x dodać trzy większe od piętnastu i teraz stosuję tą regułę dziewięćdziesięciu stopni, czyli ten znaczek, wyobraźcie sobie, że odwracacie zgodnie z ruchem wskazówek zegara o dziewięćdziesiąt stopni. Oczywiście wychodzi nam znaczek lub. Następnie lewą stronę przepisuję bez zmian, czyli cztery x dodać trzy, a teraz dość, że odwracam ten znak, to jeszcze liczbę na przeciwną, czyli minus piętnaście. Standardowe obliczenia, czyli trójkę przerzucam na drugą stronę, trójkę przerzucam na drugą stronę. Po tej stronie zostanie mi cztery x większe od piętnaście odjąć trzy, dwanaście lub cztery x mniejsze od minus piętnaście i jeszcze minus trzy, no to wychodzi nam minus osiemnaście. Następnie dzielę obustronnie przez cztery, dzielę obustronnie przez cztery i x wychodzi mi większy niż dwanaście podzielić na cztery to trzy lub x wychodzi mi mniejszy, minus osiemnaście podzielić przez cztery, minus cztery i pół. Co zrobić z tym wynikiem? Oczywiście dokładnie to samo, co w poprzednim przykładzie, czyli wystarczy narysować taką, e, króciutką strzałeczkę i umieścić na niej oba rozwiązania, czyli zapisujemy minus cztery i pół i zapisujemy trójkę. Xy są większe od trójki, a nie większe równe i mniejsze od minus cztery i pół, więc tym razem robimy puste kółeczka, nie zamalowujemy ich w środku. Jeśli są większe od trójki, to znaczy, że będziemy szli w tamtą stronę. I tu trzeba zrobić taką pochyloną strzałę, pochylony taki przedział jakby i robimy oczywiście przedział w stronę, tak jak nam wskazuje strzałeczka, czyli w prawo. Natomiast w przypadku minus cztery i pół miały być mniejsze, więc znowu robię taki pochylony ten przedział i idę przeciwnie niż pokazuje mi strzałka, czyli idę w lewo. No i teraz co tutaj będzie rozwiązaniem? Jeśli ktoś ma ochotę, można tutaj zakreskować te przedziały. I tutaj ten przedział zaczyna się w minus nieskończoności, natomiast od trójki idziemy do plus nieskończoności. No i przedział wygląda w ten sposób. X należy od minus nieskończoności, przy nieskończonościach zawsze używamy okrągłych nawiasów, do czterech i pół. I tutaj nawias będzie okrągły, ponieważ kółeczko było puste w środku i ta nierówność była zwykła. W sumie od trójki w okrągłym nawiasie puste kółeczko i nierówność pojedyncza do plus nieskończoności, a przy nieskończonościach zawsze okrągłe nawiasy. Tak wyglądał drugi przykład. Teraz Wam pokażę przykłady, przy których znajduję częste błędy, częste pomyłki. Pierwszy taki przykład, weźmy sobie pod pierwiastkiem dwa x odjąć siedem.
podniesione do kwadratu mniejsze od jedynki. Tutaj z automatu takie mm, widzę częste błędy, że chcemy znosić kwadrat z tym pierwiastkiem, czyli że zostaje dwa x odjąć siedem mniejsze od jedynki. I to jest właśnie błąd, dlatego że ym, pierwiastek z x do kwadratu jest równy nie x, tylko moduł z x. Trzeba o tym pamiętać, bo to jest właśnie taki częsty błąd, że chcemy jakoś tak z automatu ten kwadrat sobie skasować z pierwiastkiem, a to tak nie działa. No i skoro już to wiemy, to piszemy wartość bezwzględna z dwóch x odjąć siedem mniejsza od jedynki. No i tutaj już mamy standardową nierówność z wartością bezwzględną, czyli pierwsza wersja przepisuję tak jak leci dwa x odjąć siedem mniejsza od jedynki. Następnie znaczek odwracam o te dziewięćdziesiąt stopni, e, zgodnie z ruchem wskazówek zegara, czyli mamy tutaj znaczek i. Lewa strona bez zmian, dwa x odjąć siedem i teraz dość, że zmieniam znak, to jeszcze liczbę na przeciwną, czyli minus jeden. Po lewej stronie, ponieważ to minus siódemkę przerzucam i minus siódemkę przerzucam, to tutaj zostaje dwa x mniejsze od jeden dodać siedem to jest osiem i dwa x większe od minus jeden, ale plus siódemka, czyli siedem odjąć jeden, szóstka. Dzielę przez dwa, dzielę tutaj przez dwa i x wychodzi mniejszy od czterech i x wychodzi większy od sześciu podzielić na dwa, to będzie trzy. No i pewnie się domyślamy, że tutaj należy zrobić jeszcze właśnie tą krótką strzałeczkę, narysować na niej, zaznaczyć na niej obie liczby, czyli trójkę i czwórkę. No i teraz tak, x mniejsze od czwórki, czyli kółeczko puste, i x większe od trójki, czyli znowu kółeczko jest puste. I skoro x są mniejsze od czwórki, to znaczy, że będziemy szli przeciwnie niż pokazuje nam ta strzałka, czyli idziemy oczywiście w lewo. Natomiast skoro x mają być większe od trójki, to idziemy tak, jak pokazuje nam strzałka, czyli tutaj należy pójść w prawo. Pamiętajcie proszę też o tym, aby te przedziały rysować nie jeden na drugim, tylko właśnie, żeby narysować je jeden nieco wyżej, drugi nieco niżej, tak żeby one się nie zlewały. I tu, gdzie one się nakładają na siebie, jest oczywiście nasze rozwiązanie. Czyli tutaj odpowiedź to będzie x należy do od trójki w okrągłym nawiasie, ponieważ kółeczko puste, nierówność pojedyncza, do czwórki i również domykamy okrągłym nawiasem. I ostatni przykład, który na dziś przygotowałam, to jest przykład wartość bezwzględna z trzy odjąć x będzie mniejsza od dwa odjąć pierwiastek z sześciu.
I tutaj ten przykład wygląda bardzo standardowo, aż by się chciało już tutaj rozpisywać dwa przypadki. Pierwszy tak jak leci, drugi tutaj zmienić znak i liczbę na przeciwną. Ale w tym przypadku akurat jest pułapka i tutaj łatwo jest się wyłożyć, ponieważ tutaj musimy sprawdzić, jak będzie wyglądała nasza prawa strona, co to jest ten pierwiastek z sześciu. I właśnie ten pierwiastek z sześciu to będzie w przybliżeniu dwa przecinek czterdzieści pięć. I zwróćcie uwagę, że jeżeli od dwóch odejmiemy dwa przecinek czterdzieści pięć, to prawa strona wychodzi nam ujemna, bo to będzie tam zero przecinek czterdzieści pięć na minusie. Pamiętamy, że z wartości bezwzględnej zawsze musi wyjść coś dodatniego. A skoro ta wartość bezwzględna jest mniejsza niż coś ujemnego, to coś tu nie gra, prawda? Bo wartość bezwzględna musi być dodatnia, a nie może wychodzić ujemna, a już tym bardziej mniejsza niż minus zero przecinek czterdzieści pięć. I co w takiej sytuacji? W tej sytuacji mamy oczywiście do czynienia z nierównością sprzeczną. Zapiszę tutaj, że mamy nierówność sprzeczną. Czyli pamiętamy, że z nierówności nie mogą wychodzić liczby ujemne, a już tym bardziej nie mogą być mniejsze niż te liczby ujemne. Mam nadzieję, że zrozumieliście teraz równania i nierówności z wartością bezwzględną. Jeśli filmik Wam się podobał, zostawcie mi proszę łapkę do góry i subskrypcję, będzie mi bardzo miło. Trzymajcie się ciepło i do następnego.